Hej, witam was bardzo, to bardzo serdecznie z tej strony Kali, a to jest trzeci odcinek Shakes&Fidget. I jak już mówiłem w poprzednim odcinku, w tym będziemy szukać klucza do pierwszych lochów. Znaleźliśmy już klucz. <clears throat> Tylko mnie to tak od razu byliśmy 10. poziom i znaleźliśmy klucz. Tylko mnie trochę to ciekawi, czemu jest warty tylko 2 zł i 50 centów, można powiedzieć. Jak on był wcześniej 250 zł aż wart. Dobra, najwyraźniej właśnie chyba z tym update'em się pozmieniało to, że no ogólnie różne rzeczy się pozmieniały, mniejsze z tym też to. Ten odcinek nagrywam od razu po poprzednim. No i tyle, no i tyle, i tyle, i tyle, i ten odcinek będzie tak krótki, że nie macie pojęcia. Ten odcinek jest tylko po to, aby właśnie mieć ten klucz. No w zasadzie był tylko po to, aby wziąć ten klucz. A jeszcze pomyślałem, że sobie spróbujemy zawalczyć z pierwszym przeciwnikiem w lochach. Także no widzimy się już z kluczem, już w lochach i będziemy walczyć z pierwszym przeciwnikiem. Dobra, mamy już klucz i no i jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda w tym update'cie. Że wchodzimy do lochów i dół. Ciekawe, czy damy radę. Jeżeli nie damy rady, kończymy już odcineczek, nie próbujemy więcej. I no tyle, no. Ale coś za mało HP mamy już, jak widać właśnie, także to by był na tyle odcinek, to można powiedzieć jest specjalny odcinek. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.